No to, moi drodzy, będziemy śledzili śmierdziela. Dwa śmierdziele. Widzicie? To jest ten śmierdziel. I tutaj, jak widzicie, wychodzi ta śmierdząca trąba. Jest wysoka. Liście ma podobne kształtem do palczuchy, jednak są inne, są bardziej tak jakby tutaj gumowe. A spójrzcie, ile tutaj na dole rośnie maluchów. Bardzo dużo. I teraz będziemy śledzić tego śmierdziucha tak codziennie, co drugi dzień, bo już za parę dni otworzy się. Tu widać, o, się otworzy i będzie purpurowy. To jest jeden, a teraz idziemy do drugiego. Drugi śmierdziel jest tutaj pod samym płotem sąsiadki. Oj, zielsko mi rośnie, zawsze coś znajdę. Oj, widzicie? Tutaj jest ten drugi śmierdziel. O, tutaj wyrasta. Hmm. Sąsiadka mówi tylko daleko ode mnie, żeby mi nie śmierdział. To posadziłam tutaj z tyłu, pod płotem. I jak widzicie, ten dostaje już kolorowy ten liść w środku. To powinien się prędzej otworzyć. No. Będziemy śledzić. No to dzisiaj zobaczymy śmierdziucha dwa dni później. Zobaczymy, jak się lilia nam, jak się nam otworzył ten kielich. Widzicie, on różni się tym od palczuchy, że kwitnie jak ma dużo liści i razem z liśćmi.
A palczucha dostaje pierw od ziemi kwiat, a dopiero jak kwiat przedkwitnie, zakwita, yy, wypuszcza listki. No to zobaczcie, jeszcze jest zamknięta, ale tu od dołu już się marszczy. To znaczy się, że będzie się otwierało. Czy już nabiera koloru? Tak, już nabiera koloru. Zobaczymy drugą. No, zobaczcie sami. Ta już tak wygląda, jakby miała się lada dzień otworzyć. Widzicie? Do samego czubka. I coraz bardziej kolor widać. No, chcę ją też wam w całości pokazać. Ojej. No to tutaj wszystko mi przeszkadza, ale jak widzicie, tutaj stąd wyrasta i idzie do góry. I u góry dopiero zaczyna wypuszczać kwiat. No to by było na tyle. No to witam Was następnego dnia. Obiecałam Wam, że co dwa dni będę Wam pokazywała, co najmniej co dwa dni, tego śmierdziela. A tu od ostatniego razu upłynął trzeci dzień, bo y, jest za zimno, żeby przychodzić, bo u nas jest naprawdę zimno. A i tutaj trzy dni od ostatniego razu. I jak widzicie, niedużo się zmieniło, a raczej jest wszystko tak, jak było. Widzicie? Jak on właśnie rośnie i z którego miejsca wypuszcza tą y, lilię. Zobaczymy jeszcze teraz do tego drugiego. U tego no troszeczkę więcej się zmienia, ale niedużo. O, popatrzcie, trochę bardziej nabrał koloru.
Ładny, gruby. No. I od korzenia też nic się nie zmienia, jak widzicie. Pięknie nam rośnie do tego stopnia, gdzie kończą się liście. Jak widzicie, gdzie kończą się tutaj liście, to w tym miejscu wyrasta wtedy ten kwiat. No, zobaczymy za parę dni, bo czy przyjdę jutro, tego Wam nie obiecuję, bo jest u nas niestety, ale za zimno. I jeżeli będzie tak zimno jak dzisiaj, to na pewno nie przyjdę. Jeżeli będzie cieplej niż dzisiaj, a będzie padało, co jest u nas normalne, to też nie przyjdę.
Da musst du immer weg, musst du immer weggehen und wieder schneiden.
No, to witam Was dzisiaj w następnym dniu.
Weggehen und wieder schneiden.
I tak wygląda jeden z moich śmierdzieli.
Von Bürsten kann das keiner. Immer von Seiten und dann wieder ran, wieder merken, was du schneiden musst.
Jak widać, zaczyna pękać.
Das macht jeder so.
Może jutro, pojutrze się otworzy całkowicie. Ten jest ten większy, bo na początku był mniejszy. Potem jakoś wziął się w garść i rośnie. Ale ten będzie chyba potrzebował jeden, dwa dni trochę dłużej. Nagram, dam relację. Witam Was serdecznie w moim ogródku. Dzisiaj ponagrywamy sobie troszeczkę o smoczej lilii, o moim śmierdziuchu, bo już pięknie nam zakwitł. Znaczy się jeden tylko, jeszcze jeden jest zamknięty. Jest dzisiaj zimno. Wczoraj też już było dosyć chłodnawo. Wieczorem, bo w dzień było piękna pogoda, ale wieczorem zrobiło się raptownie chłodno i padał deszcz. No i dzisiaj też mokro, co chwilę popaduje. No i zobaczymy, co robi nasza lilia. Wam ją przedstawię. I jak będziecie mieli pytania co do niej, co chcielibyście o tej roślinie wiedzieć, to bardzo śmiało pytajcie. Na wszystkie wasze pytania odpowiem. A teraz zapraszam Was, żebyście sobie obejrzeli tego śmierdziela. Muszę Wam powiedzieć, że śmierdzi niemożliwie. Okropnie śmierdzi. No, idziemy. No co, moi drodzy, witam Wam. Dzisiaj jest jedenastego czerwiec.
I moja jedna lilia jest otwarta. Widzicie, tak to wygląda. Śmierdzi okropnie. Nie będę tutaj długo stała. Uciekam, bo naprawdę smród jest okropny. Czułam już, jak śmierdzi, jak dochodziłam tylko do ogrodu. Jest naprawdę okropieństwo. Stare, zepsute mięso. No więc pokazuję wam mojego śmierdziela. Tutaj ma taki pręt. To jest ta kolba, która była zamknięta. Widzicie? Mówiłam wam, że będzie purpurowa i jest purpurowa. Okropnie śmierdzi. Później wam, jak stąd odejdę, to wam powiem, co mi się przytrafiło z tą jej mamuśką, tą, która zaginęła. To było jakieś siedem lat temu. A policzę dokładnie, ile lat temu było temu. W każdym razie jeszcze wtedy pracowałam, a ona mi też zakwitła i przytrafiła. Fuj, mi się taka straszna przygoda z nią. Ojej, jak to śmierdzi. Chyba że wam już wszystko pokazałam. Widzicie? Tam w środku, tam jest y, nasiennik. Nie wiem, czy uda mi się wam go pokazać. Tam jest nasiennik i tam będą później nasionka. O, ta kamera mi prześmiargnie od niej. Widzicie? Fuj, muszę stąd naprawdę uciekać. O. No więc odeszłam od tego śmierdziela i teraz stoję w takim bezpieczniejszym miejscu, dosyć daleko od niej. A ten zapach już poczułam, jak tylko dochodziłam do ogrodu, to już było gdzieś z odległości dziesięciu kilo, dziesięciu <laughs> metrów, przepraszam, z odległości dziesięciu metrów go czuć. A co mi się przytrafiło? To było dokładnie osiem lat temu, jak mi ta mamuśka wtedy zakwitła. Jeszcze wtedy pracowałam, jak większość z Was wie, pracowałam wtedy w kasie w, du- w dużym supermarkecie w Rewe. Szłam tego pięknego dnia, jak mi ta mamuśka zakwitła, do pracy na popołudniówkę. Mój mąż był już tutaj od rana w ogrodzie i zadzwonił do mnie i powiedział mi, że y, śmierdziel zakwitł, więc szybko ubrałam się, przyleciałam tutaj. Pofotografowałam go ze wszystkich stron, z góry, z dołu, z przodu, z tyłu, jak tylko się dało. No i potem poleciałam do samochodu, żeby przyszykować się do pracy. W samochodzie strasznie mi śmierdziało. Myślałam, że to w nozdrzach mam jeszcze ten, ten smród, ten zapach tego starego, śmierdzącego, ale naprawdę starego, śmierdzącego mięsa. Przyszłam do domu, wykąpałam się, ubrałam wszystkie ciuchy, Czyste, wszyściusieńkie. Jedynie czego nie, nie wzięłam nowego, to buty. Buty zapomniałam i wzięłam te same buty. Zresztą nie spodziewałam się, że będzie mi tak strasznie to wszystko śmierdziało. No i poszłam do pracy. Usiadłam w tej kasie, a kasa, jak wiecie, jest tak, no, siedzi w takiej się jakby klatce. Siedzi się w takiej jakby klatce. No i czuję, czuję ten smród, jak unosi mi się i czuję ten smród. I ogarnęła mnie panika, co ci ludzie sobie teraz myślą, jak to babsko strasznie śmierdzi. Czy ona się już nie myła kupę lat, czy co? No i wtedy zrozumiałam, że winę mam sama, no bo zapomniałam o butach. No zapomniałam, prawdę mówiąc to nie zapomniałam, po prostu nie przypuszczałam, że i buty mi tak prześmiargły, że prześmiargło wszystko. No teraz widzieliście i tak jak już mówiłam na wstępie, jeżeli macie jakieś pytania co do tej, tego kwiatu, bo raczej kupić tego u nas nie można. I ja przywiozłam sobie tę cebulę z Grecji. Próbowałam tutaj kupić, ale niestety nie udało się. Zawsze mi pod tą nazwą dostarczali co innego. Tutaj jest jeszcze ta, ta ma większy jeszcze ten liść, a podejrzewam, że za dwa, trzy lata osiągnie wysokość tylko liść do metra pięćdziesiąt, bo taki osiąga, taką osiąga też wielkość. No, jak widzicie, tutaj tak już wygląda. Powinien się już otworzyć. Przypuszczałam, że dzisiaj się otworzy, ale jest niestety za zimno, a ten kwiat potrzebuje ciepło. Jest ciepłolubny, tak samo jak i ja, jak jego właścicielka. No to co wam jeszcze tu powiedzieć? Nic. Yy, obejrzyjcie sobie wszystkie filmiki na moim kanale z ogródka, bo niektóre są mniej ciekawe, niektóre więcej. Zapraszam Was do oglądania na razie tego, co Wam pokazuję. No to zobaczcie sobie jeszcze ją tak z bliska. Tak jak Wam pokażę. Założyłam kurtkę, bo jest u nas zimno i zaczyna padać właśnie. Widzicie? I taki wysoki pręt wychodzi. Mam jakieś uczulenie chyba na nią, bo zaraz mi strasznie swędzą ręce.
Widzicie? I tam w środku, w tym otworze jest na dole, zupełnie na dole jest nasiennik. Będą takie malutkie kuleczki. I jak te kuleczki powsadzamy do ziemi, to wtedy nam po kilku latach zakwitnie taka lilia i będzie nam śmierdziała. No i teraz pokażę Wam tutaj w całości tą piękną damę Dracunculus vulgaris. Taką ma botaniczną nazwę. U nas nazywa się to Drachenlilie, a u Was w Polsce będzie się nazywała Smocza Lilia. Smocza lilia. Zobaczcie tą piękność. Bo że jest piękna, trzeba jej oddać. Ale śmierdzi okropnie. Ponieważ dzisiaj jest chłodno, jest tylko piętnaście stopni i nie ma tyle much, bo normalnie jest ona tutaj na tych prętach i w dole oblegana przez muszyce. No cóż, muszyce lubią stare, śmierdzące mięso. Gdyby nie zanosiło się na burzę i na deszcz, to na pewno byłoby dużo musz, much, muszyc tutaj. No weszłam do sąsiadki do ogródka, żeby z drugiej strony wam tego śmierdziela pokazać. No i tak wygląda. No jeszcze trochę dalej się przemieszczę. Widzicie? Tak on wygląda. Może z tej strony uda mi się lepiej wam pokazać ten nasiennik. W tej chwili chyba jeszcze kulek nie ma. Nie. Oj, urwałam go kawałek, no ale nie szkodzi. O, widzicie.
Zobaczymy jeszcze, ile ma centymetrów najśmierdziel i poszczególne jego części. Oj, jak śmierdzi okropnie, ludzie. Co ja dla was robię? Tak się poświęcać. No więc osiemdziesiąt centymetrów dokładnie. osiemdziesiąt centymetrów. A ile ma to, to coś, ten pręt? sześćdziesiąt centymetrów. No. Więc ta w przodzie, ta druga jest większa. No więc to, co mi teraz pozostało? Będę się z wami żegnała. Życzę wam miłego dzionka, yy, miłego popołudnia, miłego wieczoru i bądźcie zdrowi. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam was do następnych moich filmików. Jeżeli chcecie częściej oglądać moje filmiki z ogródka, to nie zapomnijcie mnie subskrybować. Będziecie wtedy otrzymywali na bieżąco wiadomości, jak pojawi się u mnie jakiś nowy film. A teraz do zobaczenia. Pa, pa!